No i ruszyli, moi drodzy, Offroad Park Częstochowa. Jesteśmy tutaj dzisiaj na rajdzie Aurora. Dobrze słyszycie? Tym razem w zupełnie innej odsłonie, w innym miejscu niż zawsze, ale myślę, że rajd będzie tak jak zawsze na najwyższym poziomie. Czy faktycznie? Sprawdzimy. Aut dziesiątki. Aż ciężko mi zliczyć, ale tu zawsze jest tego dużo. Wszystko jest tak, jak powinno być. Samochody wystartowały, mamy gruzy, mamy bardziej zmotane samochody, mniej zmotane samochody, ale co najciekawsze dla mnie jest właśnie ten teren. Mało nagrywaliśmy tutaj, mamy raptem jeden film z tego miejsca. Mam nadzieję, że będziemy się pojawiać częściej, a właśnie takie okazje jak dzisiaj, czyli najlepsze rajdy, które robi Łukasz, mam nadzieję, w najlepszym miejscu. Świetna jest pogoda. Zobaczymy, co będzie się dzisiaj działo, a mam nadzieję, że dużo.
Ale trzymaj kierownicę. Skręcaj w prawo i yy, trzymaj asekuracyjnie nogę na hamulcu, ale puść, żebyś zjechała, tylko żebyśmy tu nie wjechali klamkami, które są na dole.
Trzymać hamulec?
Trzymaj kierownicę, kręć sobie.
Na co kręcić? Ja nic nie dostanę!
To siedzenie sobie przytuj. Dobra, dobra.
Jak kamerę?
Puść hamulec.
No bo jestem krótka.
Powoli. Puść hamulec powoli, bo się skoczysz. Dobra. Stój, ober.
Aki?
Prawie jak nowy.
No to jest druga nasza impreza w ogóle pieczątkowa, tak?
No później to tak kurczę wyzwanie jest, nie?
No, to jakiś pasik.
A.
Dobra, krzykniemy.
Z tyłu masz kamień, jedziesz w kamień.
Wiem.
Bardzo i urwiesz tłumik. Na sto procent albo zderzak teraz.
Okej.
Dobra.
Ja bym ją wypiął, tą wyciągarkę.
Opuśćcie wyciągarki jeszcze, bo już ta lina się cały czas teraz...
Jesteś kołem na kamieniu.
Już jestem, tak?
Tak.
No teraz to
Yy, musisz puścić wyciągarkę jeszcze.
Ja ją zepnę już.
Yy, najlepiej, no bo jest lina naprężona. No i elegancko. Fajna ten, fajny kawał.
O Boże. O Boże. Mala, maluszek mały.
I tak szacun za to, że wjechałeś tu. Pieczątkę będziecie mieć, to nie jeden długi nie będzie miał.
Te auta się raczej nie przewracają, co?
Raczej nie. Teraz już na pewno nie.
Dobra!
Już to masz, już to nie jest przejadę.
No i mamy to.
Zajebiście, gratulacje.
Dziękuję za pomoc. Hej.
Wow! Wow! Powiem wam, po pierwsze, wyciągarka musi być. Mam nadzieję, że nie zapomnieli wbić pieczątki, nie? Ale krótka VITARA tutaj musiała się wciągnąć. A to, co zrobił tutaj pan, o, zapomniałem imię kierowcy, przyznał się, że jest dopiero drugi raz w życiu na rajdzie, a auto ma overlandingowe. Jak widzieliście, długi kawał patrola. Ja mówiłem, nie wjeżdżaj tu, bo masz ciasno. No i facet udowodnił mi, że nieważne czym, ważne są chęci. I to mi się podoba. Tak, ludzie, bawcie się. A my mamy dzięki temu coś fajnego. Jak dobrze widzieliście tutaj w sytuacji tego patrola, najważniejsza jest praca pilota. Jak dobrze pilot ciebie poprowadzi, to bez problemu wyjedziesz, także szanujemy i zazdrościmy pilota.
Jaka koncepcja?
Musimy się podciągnąć, żeby auta nie zniszczyć.
Próbujemy tył podciągnąć do boku, żeby całkiem nie uszkodzić samochodu.
Wiem, okej. To tylko Audi, no co zrobić?
Bo ściągło nam tu za daleko.
Yy,
Znana załoga bez,
Pozdrawiamy, cześć.
bez wychodzenia z auta.
Dawaj, tu lewą stroną. Trzymaj, trzymaj. W lewo, w lewo skręć. Prawo, prawo. No. No jedź, jedziesz, dobrze, jedź. No jedź. Eee, dwadzieścia siedem.
Skąd panowie pomysł na taki rodzaj offroadu?
Nie stać nas na terenówkę prawdziwą.
Aha.
Mamy fake terenówkę.
I macie taką terenówkę zrobioną z osobówki.
Dokładnie.
No ale widzę, daje rady, kurczę. Tutaj wciskacie się wszędzie, gdzie...
Nie każdego zawstydzi.
<laughs> Nie każdego zawstydzi.
Nie jednego.
Nie jednego zawstydzi.
Nie jednego.
Tak jest, no zobaczymy, okaże się. Yy, ile macie pieczątek już zrobione?
A nie wiem nawet. Ale powyżej dziesięciu.
A ile jest w ogóle pieczątek do zrobienia?
sto?
sto. O, także jest co robić.
szesnaście.
Mówisz, nie stać na terenówkę, ale zajawka offroadowa jest, także liczy się pasja.
Tak. Liczy się pasja.
Dokładnie tak jest. Także życzę wam powodzenia i wszystkiego dobrego w zdobywaniu pieczątek i zero awarii. Także myślę, że spotkamy się jeszcze na, na trasie.
To na pewno.
Powodzenia.
Dzięki.
Powodzenia.
Jedziemy. Żeby nie zjechać na tyłku.
No tak, uważać, bo ślisko jest straszne.
Daję radę, no. Daję radę, no.
Auta też dają radę, widzę.
Nie no, no bo dwa na kłada, kwadra drive wyjechał tam, więc no muszą, no. Jak, jak nie jest za ciasno, to jak ta wcześniejsza pieczątka, tam co Jim jakieś składały w prawo, no to trzeba odpuścić, no bo Kamil, Ka, Kamil, Kamil, Kamil pierwszy wyjazd teren po lakierowaniu, więc oszczędza dzisiaj.
No tak, tak. A jak ogólnie... Okej. No trzeba przetestować nowy lakier po prostu.
Bezproblemowo.
Bezproblemowo. A dostaliście jakieś roadbooki, coś? Nie.
Nie, nie. Dzisiaj jest zasada, jest wyznaczony teren, jeździmy, szukamy sami.
Okej.
Bez, bez, bez roadbooka, bez traka.
Czyli kto znajdzie najwięcej, ten naj, najszczęśliwszy może być.
Ten, do, dokładnie.
No i dobrze, też ciekawe. Powodzenia. Bez pilota daje radę, na jeden na dwóch.
Jeden musi dawać dla dwóch. Ale ja
Słyszałem, że świeżo po malowaniu masz.
czwarty dzień lakier, to jeszcze nie zdążył stwardnieć. Nie mogę go zepsuć, bo mnie żona zabije. Półtora miesiąca to naprawiałem.
No ale będzie miało testy prawdziwe, nie?
Tak. Start.
To ja bym zrobił od tej strony.
Jak ten.
Dobra.
Pytałem się Fiata Pandę, czy będzie wjeżdżał na te wykrzyże, to powiedział, że nie, bo oni jeżdżą bez wstecznego.
Chyba że myślicie, że od góry, nie wiem. Górkę najpierw. Górkę oni już
Także tylko do przodu.
No tu, stop, stop, stop! W tą stronę. Dobra, i tak jedziesz, tak powoli. Stój! Do przodu. Tam tą stronę, stop. Weźmiemy pieczątkę. Tak, tak jest, tak jest, już nie
Strasznie dużo samochodów osobowych tu jest i ja was podziwiam, nie, moi drodzy, że jeździcie takimi autami w terenie i szykujecie się, tak jak przed chwilą mi kolega powiedział, na wyprawę i do Rumunii będzie jechał Arosą. Ale z was są masochiści, Jezu! Szacunek, ale naprawdę, no, poziom masochizmu wysoki.
Ej, ej, ej!
Kurde, powiem wam szczerze, że zaczynam wątpić powoli w kupowanie terenówek i inwestowanie w nie pieniędzy. Jeżeli chłopaki z Fiatem Pandą bez wstecznego są w stanie wszystko tutaj zdobywać i nie wiem, na czasówce mieć pierwsze miejsce. Ile taka Panda kosztuje? Bez wstecznego. Pewnie taniej, nie? Niż, niż to. Kurde, chyba źle zacząłem offroady.
Fajna, co? Jeśli taką byście chcieli, to wystarczy wejść na w w w kropka wredny w terenie kropka p l i sobie zamówić. Niedroga, bardzo fajna jakość, sam w nich chodzę i powiem szczerze, no jestem bardzo zadowolony. Trzy dni z polskiej produkcji, yy, nieduża cena, myślę, że warto. Fajne wzory mamy i cały czas dopieszczamy, dorzucamy jakieś nowe. Fajny teren, bliski teren, myślę, że będziemy częściej tutaj, bo tu się dużo rzeczy też dzieje i można tutaj legalnie w ogóle sobie pojeździć, nie? Za opłatą, przejechać swoją terenówką, albo też organizowane są jakieś wy-, wypady tutaj ym, integracyjne na przykład, albo można pojeździć kładami i tak dalej, a teren jest naprawdę fajny, naprawdę myślę, że warto zajrzeć.
Ale sam jak widzisz, niekoniecznie trzeba mieć terenówkę, żeby tutaj przyjechać, bo wystarczy wziąć jakiegoś złomka, yy, żeby go nie było szkoda odrapać o krzaki, czy jakieś, żeby tam nie było szkoda wjechać w dziurę i można się naprawdę dobrze pobawić, naprawdę dobrze pobawić.
No nie, nie, nie.
Także polecamy serdecznie tego typu aktywność, można powiedzieć.
No, tak.
No. Yy, tutaj łopaty na dachach i teren jest zróżnicowany, piach, woda, błoto, wjazdy, zjazdy, wszystko można tutaj znaleźć,
Mi się podobało w ogóle, jak się tata zapytał, yy, dlaczego akurat taki samochód wybraliście, oni powiedzieli, bo na terenówkę nie mamy kasy. No i w sumie piękna odpowiedź, bo nie wszyscy muszą mieć kasę na terenówkę, nie wszyscy muszą mieć drogą terenówkę, a nawet nie ma potrzeby mieć. Bo dokładnie, można się bawić wszystkim i tutaj <coughs> cały team gruzów, yy, cała kategoria gruzów pokazuje, kurczę, tu jeździ Mazda, tu jeździ Peugeot, tu jeździ B M W, Punto, Panda, no tych samochodów jest, marek jest masa, samochodów jest masa i to nawet jest fajne, bo w terenie tak na rajdzie tutaj widać co?
żeby się bawić.
Jimny, Patrole, może trochę Pajero, teraz dzisiaj tutaj i Samuraje. I to jest wszystko. I to się po prostu powtarza. Jeden za drugim, jeden za drugim. A jak przyjeżdżają gruzem, to są wszystkim. Ja się pytam, macie napęd na cztery? Oni mówią, nie, my nawet wstecznego nie mamy. Jeżdżą tylko tak, żeby prosto jechać. I kurde się bawią. I, i, i wygrywają coś, no, osiągają jakieś tam wyniki. A przede wszystkim bawią się, bawią, bawią. Offroad jest zabawa. To jest wielki przykład tego, że offroad to zabawa.
No tutaj y, tak samo się koledze sprzęgło skończyło, znaczy linka się zerwała i, i no nie przeszkadza mu to dalej y, kontynuować rajdu i zdobywać pieczątki. Startuje z rozrusznika i Bawi się dalej, także nie ma problemu. Ale można też spotkać tutaj porządne samochody, porządne w sensie terenowe czy jakieś suwy. Naprawdę przekrój samochodów jest olbrzymi i wszyscy dobrze się bawią.
No i w sumie, wiecie co, może nie przynudzając, yy, krótko, jeśli podobają Wam się nasze odcinki, zachęcam Was serdecznie do subskrybowania kanału, dawania łapki w górę yy, i, i napisania jakiegoś komentarza, bo to poszerza nasze możliwości i jesteśmy widoczni więcej i, i możemy do większej publiczności dotrzeć. Yy, no i serdecznie zachęcam Was również do zabawy w terenie, śledzenia nas. Yy, I no i cóż, my się zwijamy, bo zaczyna padać. My już raz utopiliśmy sprzęt, <laughs> więc nie chcemy ponownie tego przeżywać. No i jedziemy też zjeść, nie? Bo tutaj naprawdę też się nabiegaliśmy, także pora, pora chyba trochę dychnąć. A Was serdecznie zapraszamy też na rajdy do Łukasza, bo tu jest fajnie to, że nie musicie mieć naprawdę zmoty albo jakiegoś mega konkretnego, profesjonalnie zmotanego drogiego sprzętu, tylko możecie przyjechać wszystkim. I zawsze znajdzie się dla Was miejsce i będziecie się bawić dobrze. Przyjeżdżajcie w ogóle z całej Polski, nie? Bo dzisiaj na przykład, znaczy już wczoraj można było tutaj przyjechać, rozbić się namiotem i spać. Czy dachowym, czy, czy w zabudowie spać w swoim samochodzie, czy na zabudowie, czy po prostu namiocik sobie rozbić, bo tutaj taka właśnie możliwość jest, że można przyjechać już dzień wcześniej, zrobić sobie kemping, rajdzik, jeszcze jedną noc zostać i potem możecie już odpocząć i wyjechać do domu, więc zachęcamy Was, nie? Z całej Polski, zjeżdżajcie się, bo to bo warto, warto, naprawdę warto. My przyjeżdżamy za każdym razem do Łukasza jak można, bo rajdy robi prima sort, moi drodzy.
No cóż,
Zmiatamy. Cześć.
na razie.